Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Jak co roku w połowie grudnia koń Rafał świętował Sylwestra. No to tak, w przyszłym roku chciałbym nauczyć się palić, potem rzucić palenie, schudnąć, potem przytyć i coś tam jeszcze. Dobra, koniec tych noworocznych postanowień, pomyślał koń Rafał. Jaki Sylwester, taki cały rok, pomyślał koń Rafał i pohasał hasać. Hasał, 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 aż do pożygu. A nie, do pożygu już było, pomyślał koń Rafał. No to do posru.
Koń Rafał, koń Rafał. Koń Rafał, koń Rafał, na na ni na ni na, koń Rafał.
Uwaga, uwaga, na miejsca, gotowi, do biegu, gotowi, start!
Koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał. Koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał. Koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał i koń Rafał.
Tymczasem w odbycie konia Rafała.
O Jezu, Mariusz, co się dzieje? Trzęsienie ziemi?
Raczej trzęsienie dupy!
Mariusz, niedobrze mi!
Kamil, ty świnio, teraz to wytrzyj!
Który tu narzygał?
Mariusz!
Kamil!